Historia barczewskiej synagogi splata się z losami Żydów osiadłych tu w 1825 roku. Na parceli nad kanałem Młyńskim w 1894 roku w miejsce drewnianego domu modlitwy, zgodnie z zaleceniami Talmudu, członkowie gminy wybudowali bożnicę. Pełniła funkcję miejsca modlitwy, studiowania Tory i Talmudu, ale była też punktem prowadzenia interesów i dyskusji o bieżących sprawach wspólnoty, a nawet schronieniem dla podróżnych, przytułkiem, niekiedy zaś także więzieniem. W 1937 roku gmina żydowska liczyła zaledwie 40 członków. Zatem postanowiono synagogę sprzedać, a wkrótce z miasteczka wywieziono ostatnich Żydów. Podczas Nocy Kryształowej w 1938 roku zniszczone zostały wszystkie sklepy i mieszkania żydowskie w Barczewie. Ocalała jedynie synagoga. W kolejnych wojennych latach była modelarnią, a nawet więzieniem dla kobiet. Zniszczeń dopełnili czerwonoarmiści w 1945 roku, ogołocając jej wnętrze. Lata powojenne to przede wszystkim zmieniający się właściciele. Najpierw Muzeum Warmii i Mazur, a od 1980 roku Stowarzyszenie Społeczno-Kulturalne Pojezierze. Dziś gospodarzem dawnego domu modlitwy jest samorząd powiatu olsztyńskiego. Dzięki wygranej w konkursie Nasz Zabytek, organizowanym przez Fundację MOSTTHEMOST, synagoga będzie mogła lepiej łączyć ludzi, tradycje, kulturę i religię. 1 000 000 złotych na rewitalizację. Nagroda w konkursie pozwoli zrealizować wszystkie pomysły na funkcjonowanie tego niezwykłego miejsca, jakie mają mieszkańcy Barczewa i okolic.
Ja bym powiedziała, że siłą sprawczą tego, co teraz tu się będzie działo, są mieszkańcy, ponieważ to oni zdecydowali się zagłosować na tę synagogę, na to wspaniałe miejsce i też dzięki temu ten obiekt wygrał w naszym konkursie i dzięki temu ten 1 000 000 złotych, który trafi w ręce właściciela, czyli starostwa powiatowego, no, pozwoli na to, żeby rzeczywiście ten obiekt zrewaloryzować, oddać go mieszkańcom, żeby cieszył ich przez następne pokolenia.
Najważniejsze w rewaloryzacji będzie stworzenie możliwości, by synagoga była czynna przez cały rok. Dziś może służyć jedynie od wiosny do jesieni, bo budynek pozbawiony jest ogrzewania.
Chcemy zrobić nowoczesne ogrzewanie ekologiczne, chcemy wstawić pompy ciepła, zrobić ogrzewanie podłogowe, rekuperację powietrza, tak żeby po prostu jak najtańszym kosztem móc Dać synagodze możliwość życia przez 12 miesięcy w roku i mam nadzieję, że to wtedy ta działalność w ogóle się poszerzy na więcej jeszcze możliwości.
Dodatkowo obiekt ma być wyposażony w profesjonalne oświetlenie i nagłośnienie, które niezbędne jest do organizowania koncertów i innych wydarzeń kulturalnych. Projekt ma być gotowy do końca grudnia. W marcu 2023 roku wybrany wykonawca inwestycji, a już w 2024 roku zrewitalizowana synagoga będzie służyła mieszkańcom i turystom odwiedzającym Barczewo.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.